Siemanko ludziska, witam was w kolejnym fifowym materiale. Jak już zapewne wiecie, dzisiaj wieczorem wychodzi nowa promocja w FIFA pod tytułem Road to the Final, czyli o tematyce Champions League, która wypuści bardzo dużo potężnych kart moim zdaniem na rynek i jakie to będzie miało implikacje, oczywiście o tym sobie wszystkim porozmawiamy. Na koniec filmu jeszcze pokażę wam, ile zarobiłem przez ostatni tydzień. Jeśli wpadacie na moje streamy na Twitcha, to wiecie, że ostatnio rynek idzie w bardzo, znaczy handel idzie w bardzo dobrą stronę na kanale i ogólnie no wspólnie wszyscy razem zarabiamy, mam nadzieję. Jak wiecie też, no nie było kilka dni materiału na YouTubie, bo właśnie bardzo skupiam się na live streamach, bardzo skupiam się na Twitchu, jak i też na Discordzie. Jak macie ochotę wpaść, to serdecznie Was zapraszam na Twitch T V kainra. Wiem, że jest to troszkę mylące, bo jestem Wilk z FUT Street na YouTubie, a kainra na Twitchu, ale tak już mam, więc zapraszam Was bardzo na, na live streamy. Właśnie dzisiaj też oczywiście przed godziną dziewiętnastą będę obecny na live'ie, gdzie będziemy sobie razem dyskutować o nowej promocji. No i też również na Discordzie możecie wbić. Obie te platformy są absolutnie darmowe, możecie oglądać mnie z Afriką, możecie też wbić na Discorda i dyskutować ze mną. Oczywiście jest też sekcja dla subskrybentów, ale o tym dzisiaj nie chcę gadać. Chcę gadać o tym, co uważam o rynku, bo powiem Wam, że moja opinia co do tego, co będzie działa się, co będzie działo się w tej promocji, uległa troszkę zmianie w odróżnieniu od tego, co właśnie rozmawiałem dzisiaj na streamku, bo wydawało mi się, że rynek powinien być dość stabilny przez tą promocję, ale zauważyłem, że właściwie w zeszłym roku już się zaczęły wydarzać różne rzeczy na rynku podczas tego okresu, właśnie gdy wyszła chociażby ta promocja, to już naprawdę karty zaczęły mocno spadać w tym okresie i to jest coś, co musimy bardzo wziąć pod uwagę. Wyszły też pierwsze dobre S B C-ki w postaci Joe Gomeza, na przykład w zeszłym roku, który dostał kartę R T T F w S B C-ku, który też troszeczkę ruszył rynkiem, nie jakoś bardzo, ale ogólnie chodzi mi o to, że wydaje mi się, że w tej chwili będziemy wchodzić w moment najwyższy złotych kart, jaki do tej pory mieliśmy. Znaczy, przepraszam, to, co już mamy teraz, to jest moment, kiedy złote karty są bardzo wysoko i właściwie z kolejnymi dniami, szczególnie właśnie pod koniec obecnej ligi weekendowej, która już się zaczęła, gdy oglądacie ten materiał. Zobaczcie, koło soboty, niedzieli, bo to jest mniej więcej ten okres czasu, kiedy właśnie w zeszłym roku wychodziły R T T F. Ja teraz patrzę oczywiście na karty z zeszłego roku i właśnie sobie przeanalizowałem dzisiaj te zachowania rynku i stwierdzam, że wydaje mi się, znaczy stwierdzam, że no tak, no że tak mi się wydaje, że możemy zobaczyć, może nie chcę od razu wzbudzać w was jakiejś paniki, że będzie jakiś crash, ale żebyście po prostu uważali na to, że jeśli macie jakieś złote karty, jeśli w ogóle macie jakieś karty, którymi nie planujecie grać ligi weekendowej czy coś, to nie zdziwię się, jeśli w weekend zobaczymy spore spadki niektórych kart, bo zaraz Wam pokażę dla przypomnienia, jak dobre karty wyszły w zeszłym roku, takie jak Mane, jak Son, jak Mahrez, który też jest w przeciekach, że możliwe, że będzie znowu. W ogóle teraz na ekranie ładowania bardzo możliwe, że mamy Davisa z Bayernu Monachium, mamy też Rashforda być może, są też jakieś dane wyciągnięte z tego ekranu ładowania, że e, chyba moment dołączenia Coutinho do Barcelony, więc też Coutinho jest praktycznie potwierdzony. E, bardzo możliwe też, że właśnie Rashford jest tam potwierdzony, bo tam no generalnie detektywi fifowi wyciągnęli informacje z ekranu ładowania, gdzie właśnie widzimy te trzy główne karty i różne koordynacje z różnych miejsc na, na właśnie tym ekranie. No, że tak wyszło generalnie, że bardzo możliwe zobaczymy Rashforda, bardzo możliwe zobaczymy, <laughs> bardzo możliwe zobaczymy Coutinho i oczywiście po lewej stronie jest prawdopodobnie Davies z Bayernu Monachium. Bardzo możliwe też, że Zakaria może być jedną z tych kart, która jest na ekranie tytułowym. Może też być Griezmann, może też być, no, no wiele kart generalnie, generalnie wiele potężnych kart. I jak tak potężne karty wrzucą na rynek, zobaczcie na przykład Dembele, właśnie ten Gomez w S B C-ku, Militao, to pamiętacie, to były karty Kante, to były karty, które, karty, które naprawdę były przepotężne i dostajemy wreszcie karty, które naprawdę będą wypychać ze składu złote karty i te karty ogólnie bardzo mają wiele wahań cenowych na rynku podczas no, swojego żywotu, bo jak wiecie, Liga Mistrzów właściwie jest cały czas aktywna, miejmy nadzieję, że jej nie odwołają, bo jeśli odwołają Ligę Mistrzów, no to E A będzie musiał coś wymyślić z tymi kartami, bo inaczej jeśli te wszystkie karty będą dead po miesiącu, bo, bo odwołują, odwołają Ligę Mistrzów czy coś, ale wątpię, żeby tak było, to wtedy oczywiście coś by się musiało z tymi kartami wydarzyć, ale konsensus jest taki, że chciałbym przerzucić się na inną kartę, że zobaczcie, co się właśnie działo. Właściwie w każdej karcie możemy to zaaplikować, taki Rashford z zeszłego roku też. Właściwie wszystkie karty, wszystkie karty w mecie zaczęły odnosić pierwsze, gdzie ja to chcę znaleźć, tutaj, pierwsze poważne spadki, z którego już się właściwie nie odbiły, gdy wchodziliśmy właśnie w tą promocję, a potem już ludzie powoli zaczęli panikować, jeśli chodzi o kolejną zbliżającą się promocję, którą jest Black Friday. Tak, na Black Friday przed tą promocją czarnopiątkową bardzo wiele złotych kart spada. A my już możemy powiedzieć, że powolutku w to wchodzimy. Ja nie chcę, żebyście panikowali, bo wiem, że youtuberzy będą właśnie o tym gadać, o tej panice, no ale taka jest prawda, że wiele kart zacznie spadać właśnie przez to, co społeczność FIFA gada swoim widzom. Nie tylko chodzi o mnie, ale też o większych, dużo większych youtuberów ode mnie, zagranicznych też, którzy po prostu mówią swoich widzów, o, będzie panika, sprzedawajcie składy i to się pewnie niedługo, tak podejrzewam, wydarzy, że zaczną wam tak mówić i większość ludzi w to uwierzy i to spowoduje panikę i bardzo możliwe, że właśnie ta panika będzie przed Czarnym Piątkiem, a nie w trakcie, a poza tym właśnie dlatego, że te karty Road to the Final będą pewnie bardzo potężne, ludzie będą je bardzo rozchwytywać, one będą też drogie i będą właściwie służyć ludziom przez cały rok podczas tych, tych, tych upgrade'ów, które będą dostawać. To no zobaczcie, właściwie każdą kartę, którą wam pokazuję, każda karta, która była w mecie, jak Lenglet na przykład, właściwie każdą kartę, którą tutaj wywołał z metakart, zaczęły spadać właśnie w tym okresie czasowym w zeszłym roku, więc myślę, że bardzo jest możliwe, że w tym roku zobaczymy coś podobnego. Właśnie przyznam szczerze, że na początku byłem trochę sceptycznie do tego nastawiony, ale jak patrzę na, na natłok właśnie tych kart, które możemy dostać i właśnie dobrych, grywalnych kart, które możemy otrzymać, to bardzo, bardzo możliwe, że, że właśnie no, rynek w weekend może zobaczyć spore spadki, więc jeśli no, macie jakieś drogie karty, kto wie, czy w sobotę, niedzielę nie zobaczymy spadków na, na wielu złotych kartach. Na przykład teraz Joe Gomez bardzo jest wysoko, jak wiecie, zarobiliśmy bardzo dużo na Joe Gomezie. Jeśli wpadaliście na streamki, to, to wiecie, że na wielu, wielu kartach bardzo fajnie się flipowało w tym tygodniu, nawet dzisiaj, nawet jeszcze na jutro mam wiele kart do sprzedania i właśnie ja raczej będę z tych kart wychodził w ciągu dnia, właśnie z tego powodu, że uważam, że no, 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 na rynku mogą dziać się różne, różne, różne rzeczy w ciągu, w ciągu tej promocji, tak? Właśnie na przykład dzisiaj jeszcze udało mi się flipnąć dwóch Firmino, ale ogólnie o zyskach powiem Wam na sam koniec filmu, ale chcę Was po prostu przygotować, że ta promocja może nieźle zachwiać rynkiem, a poza tym też wprowadzi wiele, wiele dobrych, używalnych, grywalnych S B C-ków, więc też pytacie mnie się o fodery, czyli o karty zapchaj dziurowe typu osiemdziesiąt cztery plus, których używamy do budowania składów. Na przykład właśnie jak, jak wyjdzie jakaś potężna karta w S B C-ku, to też możliwe, że zobacz, powoli zaczniemy widzieć odbicia w tych kartach. Nie wiem, czy akurat dzisiaj wieczorem koniecznie to nastąpi, bo nie wiem, czy dostaniemy od razu jakąś mega potężną kartę na start promocji, ale myślę, że to już może być powoli moment, kiedy rzeczywiście skupowanie tych foderów może zacząć mieć sens. Wiem, że no, na streamku nie byłem do końca pewien, czy tak będzie, ale coraz bardziej mi się wydaje, że no w którymś momencie musi to wszystko zacząć odbijać, bo też zauważcie, znaczy jeśli śledzicie rynek i śledzicie to, co mówię przez ostatnie dwa trzy tygodnie, to rynek właściwie od czasu, kiedy zaliczyliśmy pierwszy poważny crash, się jeszcze nie skorygował. Nie skorygował się od cen poprzednich, które mieliśmy wcześniej. Właśnie na przykład Joe Gomez, który potrafił chodzić po sto tysięcy, teraz chodzi po sto sześćdziesiąt, tak? To są ogromne wzrosty, ogromne wzrosty, więc widzimy, że rynek jest w inflacji, widzimy, że rynek jest w bardzo dużej cenie i zobaczcie, nawet teraz, gdy nagrywam to z samego rana, to widzimy, że już nawet Gomez spadł o dziesięć tysięcy, ja jeszcze go w ciągu dnia sprzedawałem za sto sześćdziesiąt. Ten trend może być kontynuowany. Może jeszcze w ciągu dnia niektóre karty odbiją, szczególnie te na hypie, szczególnie właśnie różne linki. Ja wciąż liczę, że tych Kimisiów sprzedam z ładnym profitem, bo ludzie wciąż właśnie oczekują tego Davisa. Pamiętajcie, że na hypie, czyli przed wyjściem promocji, z reguły jest pewniejszy profit niż... Um, niż gdy karta już wyjdzie, tak? Bo potem już, już cała masa inwestorów będzie skupiać karty. Widzieliśmy to chociażby w przypadku Van Aanholta, którego skupiłem kilka dni temu i sprzedałem jeszcze przed dniem dzisiejszym. Z tego powodu, że na przykład Cuadrado, akurat Cuadrado trzyma cenę, jest trochę wyjątkiem, na przykład Costa, który już spada. Paulinho też trochę spada. Właśnie chcę Wam pokazać swoje poprzednie profity, bo no, <laughs> ta lista była za długo, żeby, za długa, żeby zostawić wszystko na liście transferowej, a dość długo nie nagrywałem filmu na YouTubie. Chcę Was za to trochę przeprosić, bo, bo wiem, że materiału nie było dość dawno, ale przyznam Wam się szczerze, że bardzo skupiam się na live streamach. Streamowanie to jest coś, co robię od pięciu lat i w czym po prostu czuję się jak ryba w wodzie i uwielbiam streamować.
I, i dlatego jest to jak gdyby moja główna platforma, więc naprawdę serdecznie Was zapraszam na live streamy. Mam nadzieję, że tam też mnie polubicie. Nie mówię oczywiście, że nagle kończę z YouTube'em czy coś, tylko prawdopodobnie na YouTubie no, materiały mogą się pojawiać troszkę rzadziej na koszt streamów, bo, bo chcę, was, chcę po prostu być na streamie dla Was prawie codziennie i mam nadzieję, że, że ten trend będzie się utrzymywał i będziecie też mi pomagać w tym licznie, wpadając na streamy. Ostatnio naprawdę mamy bardzo, bardzo, bardzo ładne wyniki, jeśli chodzi o widownię i bardzo jestem Wam za to wdzięczny, że, że streamek wciąż tak się rozwija, ale też i YouTube i Discord jest nas coraz więcej, coraz większa jest nasza, nasza społeczność i wiecie, że na każdym filmie będę was, Wam za to dziękował, bo wsparcie, które okazujecie, jest powyżej moich wszelkich oczekiwań. I właśnie na przykład chociażby tym filmem chcę Wam pokazać, jak handluję, jakie, jakie profity osiągnąłem ostatnio. Jak byliście też tydzień temu na streamku, to wiecie, że udało mi się mój największy flip roku, czyli Teixeira, którego kupiłem za trzysta tysięcy, flipnąłem go aż za pięćset, potem jeszcze kupiłem kolejnego za czterysta pięćdziesiąt, też go sprzedałem za pięćset, kupiłem Pogbę za milion siedemset, sprzedałem za milion osiemset pięćdziesiąt, generalnie transfer profit już nam się zbliża do dziesięciu milionów. Wiem, troszkę się flexuję, ale to nie jest flex dla samego flexu, tylko żeby Wam pokazać, że mój, o to jest właśnie, a nie, to jest akurat stary Teixeira, żeby nie mylić, bo to jest akurat Teixeira, którego kupiłem na ligę weekendową, którego kupiłem za trzysta dwadzieścia, sprzedałem za trzysta sześćdziesiąt, Van Aanholty, który skupowałem po sto, tfu, przepraszam, sto trzydzieści, chyba sto czterdzieści tysięcy wszystkich, nie, przepraszam, kłamię, sto pięćdziesiąt tysięcy, jednego chyba miałem sto, nie, sto, sto pięćdziesiąt miałem jednego z cieniem, resztę miałem po sto sześćdziesiąt do stu sześćdziesięciu czterech, wszystkich sprzedałem za powyżej stu dziewięćdziesięciu. Cuadrado za to skupowałem po sto trzydzieści tysięcy mniej więcej i sprzedałem wszystkich z ogromnym profitem, a mogłem sprzedać jeszcze większym, bo akurat Cuadrado urósł jeszcze bardziej, bo jest najlepszym prawym obrońcą w lidze. Sanchez też, jak wiecie, bardzo miał wahania cenowe różne, więc na nim też się fajnie flipowało w ciągu tygodnia. Generalnie jeśli śledzicie mojego Twitcha i śledzicie mnie na Discordzie, to wiecie, jakie profity ostatnio robię. Wiecie, wiecie, że no handel nie idzie na pewno źle, ale też chcę Wam tą wiedzę przekazywać i właśnie chociażby tym, co dzisiaj mówię, wydaje mi się, że no, jeśli idziemy trendami zeszłego roku, to bardzo możliwe, że karty zaczną niektóre spadać w ciągu weekendu, więc, więc no jak widzicie, dziewięć i pół miliona już nam pykło. Jak sprzedam wszystkie inwestycje, powinienem mieć ponad dziesięć, więc, więc no może, no, no około dziesięciu powinienem mieć. Więc jeszcze oczywiście wejdziemy też pewnie w kolejne inwestycje w piątek wieczorem, bo wiecie, że specjalne karty to jest coś, czym ja bardzo lubię flipować, czyli sprzedawać po prostu taniej i, i sprzedawać, gdy drożeją, więc to są rzeczy, które będę próbował robić w piątek. Zobaczymy też, jak będą wyglądać widełki niektóre, niektórych z tych nowych kart. Więc, więc naprawdę spodziewam się bardzo dobrych kart jutro, spodziewam się kart, które trochę zachwieją rynkiem. Nie wiem, czy akurat w piątek wieczorem rynek od razu spadnie, nie sądzę, żeby to był jakiś drastyczny spadek. Nie bójcie się, że jak gracie jutro ligę weekendową, to wieczorem nagle wasz skład straci o połowę wartość, bo nie w taką panikę chcę was wprowadzić. Po prostu chcę was powolutku przygotować na to, że możemy wchodzić w okres, gdzie dużo kart skoryguje się z ceną, gdzie takie karty właśnie jak, jak Son, jak Lenglet, jak Rashford, Szczególnie z Premier League, ale nie tylko, też z Bundesligi i Serie A i innych różnych lig, które mogą teraz naprawdę zacząć już iść w dół, mniej więcej zaczynając od tego weekendu. Nie sądzę, żeby jeszcze w piątek, ale sobota, niedziela mo- może być dniem, kiedy zobaczymy spore spadki na rynku, oczywiście nie licząc tej nowej promocji, bo nowa promocja pewnie będzie trzymać dość wysoko cenę, aczkolwiek też się nie zdziwię, jeśli karty z nowej promocji będą najniżej koło niedzieli i to też może być fajny moment na inwestycje, bo historycznie właśnie te, te karty z nowej promki, zresztą nawet mogę Wam pokazać na przykładzie zeszłego roku, jeśli dobrze tutaj wszystko ustawię. Oczywiście to są przykłady cen, pamiętajcie, ja gram na P C, ale jak widzicie, pokazuję Wam ceny też na PlayStation. Chcę Was przygotować na każdej platformie i właściwie trendy co roku są takie same. Niektórzy mi się pytają zaraz, jak tradujesz na P C, to czy ty, czy, czy ty w ogóle dajesz porady na konsolę? Tak, bo trendy na mojej platformie są takie same jak na konsolach, tylko moje z reguły są bardziej drastyczne od waszych, ale tak naprawdę to, co przekazuję, możecie spokojnie zaaplikować do każdej platformy. Oczywiście zawsze będę grawitował troszkę bardziej w stronę P C-ta, jak pokazuję wam profity czy ceny, które sprzedałem, czy coś, mogą nie być równe tym oczywiście z konsol, ale generalnie trendy są bardzo podobne. Zobaczcie, właśnie na przykład Kante, który wyszedł najpierw, potem spadł właśnie, właśnie w weekend, w ciągu, w ciągu tygodnia był, znaczy właściwie no tak niedziela, poniedziałek był najtaniej, potem już poszedł w górę, potem jeszcze oczywiście były tam różne spadki jeszcze podczas, no akurat może Kante jest złym przykładem, bo chyba Chelsea odpadło, nie wiem, więc chyba to akurat mógł być nie najlepszy przykład z tym Kante, ale jest wiele kart, uwierzcie mi, które w zeszłym roku, o Militao na przykład, który właściwie osiągnął najniższą cenę w pewnym momencie, podczas gdy był jeszcze w paczkach podczas tej promocji, a potem był bardzo długo wysoko. Oczywiście nie możecie patrzeć potem już na spadki, kiedy były podczas toców, bo podczas Team of, no, przepraszam, podczas toców, podczas Team of the Year, bo podczas drużyny roku, no wiadomo, że też spore spadki były. Akurat Militao też, no oczywiście z tego co pamiętam, Real miał wzloty i upadki, bo miał moment, kiedy miał nie przejść dalej, potem jednak przeszedł dalej i chyba, chyba jak odpadł, to oczywiście cena zmalała, tak? Ale chodzi mi o to, że na przykład jeśli chcecie grać tymi kartami od powiedzmy momentu wyjścia, to zobaczcie, moment ich wyjścia był właściwie momentem najtańszym. Nie mówię, że w piątek, ale w weekend, poniedziałek, wtorek, wiecie, no to mogą być różne dni. Ja wam nie przewidzę dokładnie, kiedy ta karta będzie najniżej, ale chodzi mi ogólnie, że w pierwszym tygodniu te karty bardzo możliwe, że będą najniżej, a potem przez długi, długi czas będą wysoko, a potem wiadomo, jeśli zespół odpadnie albo ktoś tam, znaczy no tak, jeśli zespół odpadnie albo wyjdą właśnie to, to Team of the Year, czyli drużyna roku, to wiadomo, że te karty potem już, już spadną i nie odbiją aż tak bardzo, ale przez około okresu miesiąca czasu te karty będą chodzić bardzo wysoko, moim zdaniem, szczególnie te, które są najbardziej w mecie, więc właśnie tym filmem chciałem Was na to przygotować, że po prostu uważajcie, jeśli macie karty złote, szczególnie w zespole, szczególnie takie do stu trzydziestu tysięcy, jak jakiś Martial czy coś, to są karty, które możemy zobaczyć, że po weekendzie zaczną bardzo spadać. Więc jeśli gracie ligę weekendową, to myślę, że im wcześniej sprzedacie, tym lepiej. I, i po prostu chcę Was na to przygotować. Nie chcę, żebyście wpadali w panikę i od razu dzisiaj wszystko sprzedawali, że potem było na mnie.
że nie macie czym grać ligi weekendowej czy coś, tylko chcę po prostu, żebyście byli ostrożni i żebyście patrzyli na zachowania na rynku. Będę Wam oczywiście w tym pomagał. Będziemy siedzieć na Twitchu, będziemy siedzieć na Discordzie. Wiem, że zawsze o tym powtarzam, no ale taka jest prawda, że tam mnie najczęściej możecie spotkać i ja tym żyję. Ja z tego żyję po pierwsze dzięki Wam ostatnio, ale też tym żyję, bo Twitch to jest coś, gdzie, gdzie zawsze właściwie od pięciu lat y, uczęszczam, że tak powiem, zawsze, zawsze na, na streamy, zawsze uwielbiałem streamować. Wiecie, że to lubię robić. Discord też jest miejscem, gdzie lubię się z Wami komunikować, więc, więc będę na pewno Wam o wszystkim mówił, jeśli, um, jeśli wydarzą się właśnie jakieś rzeczy na bieżąco na rynku, jeśli coś się zmieni, jeśli chodzi o moje przewidywania, jeśli zobaczę, że rynek nie spada, że coś się wydarzy inaczej w tym roku, może dostaniemy słabą drużynę R T T F, może jutro serwery wysiądą, wiecie, no może być różnych kilka faktorów, które sprawi, że jutro, bo ja nie mówię, że w piątek rynek spadnie, w piątek, w piątek rynek niekoniecznie musi spaść, czyli dzisiaj wieczorem, ale bardzo możliwe, że w weekend i w ciągu tygodnia już zobaczymy solidne spadki na wielu kartach. Więc to Wam chciałem dzisiaj przekazać. I tak jak Wam mówię, dzisiaj koło osiemnastej, dziewiętnastej będę na Twitchu i, i będziemy razem właśnie obserwować, co się na rynku dzieje, bo to jest po prostu ważne, bo wiecie, rynek jest rzeczą, która no dość, jakby to powiedzieć, jest dość zmienna, tak jak kobieta. Rynek się zmienia z dnia na dzień i to, że dzisiaj mówię to, co mówię, nie znaczy, że jutro nie może się wydarzyć coś drastycznego, co, co zmieni trochę ruchy na rynku, ale wydaje mi się, że to, co Wam dzisiaj mówię, powinno się sprawdzić, powinno być tak, jak mówię, bo jest to no dość do przewidzenia, że jeśli dostaniemy set tak mocnych kart na rynku, a potem, potem ludzie zaczną troszeczkę panikować, a to raz, że się liga weekendowa kończy, a to dwa, że powoli już jest ten czarny piątek na horyzoncie, o którym youtuberzy i cała reszta społeczności FIFA będzie trąbić, to myślę, że możemy powoli właśnie wchodzić w te pierwsze spadki, a poza tym, tak jak Wam mówię, rynek właściwie od dwóch tygodni się jeszcze nie skorygował, od dwóch tygodni jesteśmy w bardzo wysokich cenach na wielu kartach i to w końcu musi spaść. W którymś momencie w końcu to musi spaść. Zobaczymy, jak będzie. Dam Wam znać, będę Was na bieżąco informował. Po prostu często wspominam o livestreamie i T P z tego powodu, że nie codziennie jestem na YouTubie, tak? Nie jestem taki, że... Znaczy nie potrafię jak gdyby codziennie wrzucać materiałów na YouTube'a. Robię to, wiem, że troszkę bardziej sporadycznie niż niektórzy youtuberzy, bo w pierwszej kolejności po prostu jestem streamerem. Chcę, chcę być z Wami pod tym względem szczery, że streaming to jest moja główna platforma, ale tylko gdy będę miał czas, tylko gdy będę miał jakiś przekaz informacji, który chcę Wam powiedzieć właśnie tak jak dzisiaj, coś ważnego właśnie, bo też to właśnie yy, też się wiąże z tym, że dzisiaj uważałem, że no bardzo chcę Was przygotować na tę promocję, bo właśnie zauważyłem te wahania na rynku, które wydarzyło się w zeszłym, wydarzyły się w zeszłym roku o tej samej porze i uważam, że to jest coś, że jeśli nawet nie będziecie na streamie czy coś, coś, co może być dla Was bardzo przydatne w, w następnych nawet tygodniach, więc, więc dlatego chciałem ten materiał koniecznie dla Was dzisiaj wypuścić. No i ogólnie mówię Wam, no jeśli chodzi o rynek, to naprawdę jest dobrze. Joe Gomezów skupowałem po sto trzydzieści tysięcy wczoraj, wszyscy mi się dzisiaj sprzedali za sto sześćdziesiąt, więc naprawdę na rynku jest dobrze. Jest naprawdę dobrze, naprawdę zarabiamy ładnie. Jeszcze jednej rzeczy, której mogę się bardziej nauczyć, co chcę na przyszłość zrobić, to też troszkę pobawić się na rynku ikon, bo no generalnie ja i tak bardzo lubię operować w kartach specjalnych, w nowych promocjach, w informach. To jest coś po prostu, na czym się najbardziej znam. Jak pytacie się mnie, jak handluję, jak ja to robię, że tyle zarabiam, po prostu to jest kwestia doświadczenia, to jest kwestia badania rynku, badania specjalnych kart. Wiecie, bardzo często sprawdzam przed cenę Kimmicha na rynku, więc znam na pamięć, ile kosztuje, wiem mniej więcej, w jakim momencie był najniżej i wtedy go kupuję, bo wiem, że prawdopodobnie odbije. Pamiętajcie też o różnych inwestycjach po, pod linki właśnie, ponieważ jutro jest potwierdzony ktoś z Bayernu, to wiadomo, że Bayer, Bayernowcy dzisiaj poszli w górę, ale na przykład jeśli mi się pytacie, czy inwestować złotego Joe Gomeza, pamię-, tfu, przepraszam, złotego Davisa, Alphonso Davisa, to odradzam Wam to, bo generalnie w tym roku trend na rynku jest taki, żeby omijać dużych inwestorów, umijać, omijać inwestycje oczywiste. To, to może brzmieć właśnie dość, brzmieć właśnie dość oczywiście, żeby, żeby omijać takie oczywiste, duże inwestycje, ale ludzie i takie robią. Na przykład mamy pod, praktycznie potwierdzonego Alphonso Davisa na ekranie tytułowym, to ludzie zaczynają inwestować złotego, w złotego Davisa i myślą, że on odbije, jak wyjdzie z paczek, a prawda jest taka, że on nieszczególnie musi pójść w górę. Po pierwsze, tak naprawdę, no, możliwe też, że na przykład Goretzka może być na ekranie tytułowym czy coś, tak? Chyba że ale raczej to będzie Davis. E, chyba że jutro by ten Davis nie wyszedł, tak? To, to, to w ogóle wtedy Davis by spadł kompletnie. Ale chodzi mi o to, że jeśli masz jakąś oczywistą inwestycję, która jest no, dużo procentową szansą, że właśnie ten specjalny Davis wyjdzie, to wiadomo, że dużo osób skupi złotego Davisa, licząc na to, że pójdzie w górę z tego powodu, że gdy specjalna karta wchodzi do paczek, to ich złote wersje wypadają na bieżący tydzień, kiedy ich specjalna wersja jest w paczkach z obiegu i dlatego ludzie skupują karty, myśląc, że one odbiją, no bo jak nie będzie go w paczkach, to przecież musi być drożej, prawda? No teoretycznie tak, gdyby nie to, że z roku na rok mamy coraz więcej inwestorów, którzy właśnie skupują tego rodzaju karty i potem wysypują je na rynek w tym samym momencie i powoduje to to, że jest więcej, więcej kart na rynku niż ludzi potrzebuje, więc, więc no to właśnie powoduje to, że ja omijam takie inwestycje z daleka, raczej wolę uderzać w to, co jest nowe, w nowe, świeże karty, które ludzie rozchwytują, w rzeczy, które też są trochę mniej oczywiste, rzeczy, które no nie są taką typową inwestycją, bo najczęściej oczywiście pytaniem, które dostaję, jest, w co inwestować. Ja mało inwestuję, ja raczej skupiam się na tym, żeby kupować karty, kiedy są w najniższym dołku i flipować je, czyli przerzucać na rynku właściwie nawet czasem na drugi dzień, kiedy wiem, że będą wyżej. Na przykład jeśli kupię w piątek po promocji, kiedy wiem, że dużo kart spadnie koło dziewiętnastej, dużo złotych kart, wiem, że niektóre one mogą odbić w sobotę, wiem też, że karty Road to the Final mogą w piątek być, w, nie to, że w punkcie najniższym, ale na pewno piątek będzie, znaczy w piątek, czyli dzisiaj, na pewno będzie moment, kiedy te karty będą najniżej właśnie w niedzielę, po to, żeby odbić na sobotę i ja wtedy z piątku na sobotę mogę dużo kart przerzucić, ale to nie znaczy, że trzymam je, czyli inwestuję w nie na, na dłużej, bo wiem, że te karty jeszcze na pewno po lidze weekendowej spadną, tak? Więc to są takie szybkie ruchy na rynku, szybko działamy. To jest coś, co ja bardzo lubię robić, to jest coś, co mnie ekscytuje, to jest to coś, co, dlaczego właśnie jestem w stanie więcej w tej grze handlować niż grać. Właściwie nie mam w tej chwili nawet zespołu, wszystko mam na liście transferowej. No i co? Trochę się nagadałem, mam nadzieję, że Wam się przyjemnie oglądało, że Wam pomogłem.
I tak jak mówię, no naprawdę dużo tutaj rzeczy, które widzicie, jest z profitem, właściwie wszystko, wszystkie kimisie, wszystko kupowałem po niższych cenach, macie w tym potwierdzenie, jeśli codziennie wpadacie na streamy, to wiecie, w jakich cenach mniej więcej kupuję karty, że wszystko jest legit i że transfer profit idzie w górę i jesteśmy coraz bliżej, yy, właściwie nie wiem czego, no top sto, <laughs> jeszcze dwa razy tyle potrzebuję, żeby bić do top sto, ale bez FIFA Pointsów jest ciężko, no ale, ale będziemy próbować. I co? Dzięki Wam piękne za oglądanie tego materiału. Tak jak mówię, widzimy się na streamie. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was przydatny. Wpadnijcie na Discorda, link będzie oczywiście pod kanałem. I co? No, no, no widzimy się, wiecie gdzie, widzimy się na wszystkich platformach. Jak tylko będę miał coś naprawdę ważnego Wam do powiedzenia, coś, co może zachwiać porządnie rynkiem albo moimi przemyśleniami, to na pewno też na YouTubie coś nagram, ale głównie widzimy się w kolejnych dniach na streamach. Więc dziękuję Wam pięknie za oglądanie tego materiału, szczególnie jeśli do końca go oglądaliście. Wiecie, że YouTube bardzo mi pomógł w zasięgach ogólnie, żeby rozwijać moje kanały, moje platformy, więc jeśli możecie polajkować ten film, jeśli Wam się oczywiście podobał, albo skomentować, co w ogóle uważacie o tej nowej promocji, to będę Wam bardzo wdzięczny, bo YouTube naprawdę bardzo pomaga mi też w rozwoju wciąż, więc no, mam nadzieję, że będziecie ze mną przez cały fifowy rok. Dzięki za wszystko, co okazujecie do tej pory, że, że wciąż ze mną jesteście i, i wbijacie na, na streamy, na Discordy, gadacie ze mną. Mam dzięki Wam co robić w tych ciężkich czasach, więc no, co? Widzimy się dzisiaj. Widzimy się już dzisiaj wieczorkiem za kilka, kilkanaście godzin, tak? No koło osiemnastej, dziewiętnastej powinienem się pojawić na platformie Twitch T V slash kainra. Macie tam, tam, tam macie, no link, tu macie, tu macie mój link. Zresztą wszędzie wiecie gdzie, wiecie gdzie co macie. Dobra, nie będę przedłużał. Trzymajcie się. Dzięki piękne jeszcze raz za oglądanie i do usłyszenia.